Cześć, Maciek z tej strony Retrobajtel. E, dzisiaj chciałem Wam pokazać grę Prince of Persia w wersji na Commodore sześćdziesiąt cztery i Commodore sto dwadzieścia osiem, e, która to ukazała się w dwa tysiące jedenastym roku i została właśnie wydana na takim karcie, tylko i wyłącznie na takim karcie. To jest kart typu Easy Flash, no ona trochę zajmowała, bo prawie pół mega, więc trzeba ją było umieścić w pamięci tego karta. E, twórca mister SID, e, człowiek o pseudonimie mister SID, e, bazował na kodzie pierwowzoru wydanego w osiemdziesiątym dziewiątym roku na komputery Apple dwa. No i tą grę, twórcą tej gry był Jordan Mechner. On wydał ją pod szyldem firmy Broderbund Software, pewnie ją kojarzycie. No i właśnie mister SID, bazując na tym kodzie pierwowzoru, stworzył jej, jej konwersję. A czemu? Ja wiem, że już sporo materiału powstało o tej grze, wiele filmików możecie znaleźć w necie. No to dlaczego ja jeszcze o niej wam nudzę? No bo wiąże się z tym bardzo fajna historia, którą e, moje wspomnienie z czasów dorastania, z czasów, kiedy byłem nastolatkiem. Pamiętam, jak mój e, tata pracował na pół etatu w drugiej firmie i po godzinach właśnie jeździł do tej drugiej firmy, gdzie no, był taką złotą rączką, wszystko praktycznie naprawiał. E, a że to była redakcja pewnej gazety, no to mieli tam komputery, no i on mnie często zabierał ze sobą, czyli praktycznie późnym popołudniem, już pod wieczór jechaliśmy do tej redakcji, on tam robił swoje, a ja miałem okazję zapoznać się z komputerami. No tam już o tej godzinie no niewiele osób pracowało, ale zawsze pozwalali mi tam gdzieś się zasiąść za, za ten komputer i coś tam y, odpalić jakieś gry. No i oczywiście jakie gry oni mogli mieć na tych blaszakach? No to były pecety, ta właśnie wersja Prince of Persia się pojawiła w dziewięćdziesiątym roku w, pod, na, na peceta i właśnie tam <laughs> na tych komputerach mieli dwie kultowe gry. Był to Wolfenstein i oczywiście Prince of Persia. No i ja tam pierwszy raz mogłem zapoznać się z tą grą i powiem wam szczerze, że mógłbym tam siedzieć cały dzień, później noc, kolejny dzień, bo tak mi się ta gra spodobała. No i teraz mam okazję właśnie odpalić ją w wersji na Commodore sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, jak ona wygląda. Z takich ciekawostek, no to jeszcze powiem, że gra w ogóle, ten pierwszy mój kontakt z tą grą był taki, że ona wywarła ogromne wrażenie na mnie pod kątem animacji głównego bohatera. Ona była taka realistyczna. E, okazało się, że twórca tej gry, czyli Jordan Mechner, e, wykorzystał taką technikę, no teraz można powiedzieć nie motion capture, ale e, rotoskopia, ro, rotoscoping się to nazywa po angielsku. Chodziło o to, że e, żeby przenieść prawdziwe ruchy e, człowieka na, na Do animacji komputerowej, na ekran monitora komputera. No i on poprosił swojego brata, który tam skakał, robił jakieś kopyrtki, biegał, przeskakiwał przez jakieś przeszkody, a on mu robił zdjęcia. No i właśnie ta animacja głównego bohatera jest oparta na prawdziwych ruchach brata Jordana Mechnera, głównego twórcy właśnie Prince of Persia. No i my ją sobie odpalimy, zobaczymy, jak, jak ta gra wygląda właśnie na Commodore sześćdziesiąt cztery. No bo ona się w praktyce ukazała chyba na, na każdy sprzęt, ale e, dopiero dużo później się ukazała właśnie na, na Commodore, jej nie było i pamiętam na Atari, e, ale też kolega Eliop ją pokazywał właśnie w, niedawno <laughs> jako nowość na e, Atari. No to dla mnie to też jest nowość, mimo że wyszła w dwa tysiące jedenastym roku. I zaraz ją sobie odpalimy i zobaczymy, jak ona wygląda, jakie teraz będą wrażenia z tą grą. Tak głównie chciałem wam tą historię opowiedzieć, yy, no bo grę, tak jak wam powiedziałem, no yy, możecie sobie zobaczyć te gameplaye w necie, to tam nic, nic wielkiego nie jest, ale yy, sam ją sobie odpalę i pewnie będę miał wielką frajdę w nią zagrać, także zapraszam. No to co, lecimy. Załączamy. Cyk. Easy Flash mignął, tak, tak, właśnie to jest oparte na kartridżu Easy Flash. No i zaczynamy, zobaczcie, piąty listopad dwa tysiące jedenasty rok. Tu możemy przeczytać sobie dokumentację. O, mamy tutaj wprowadzenie do gry. No i trochę takich informacji, jak się poruszać, związanych w sumie ze sterowaniem w tej grze. No i co, tak tylko przelecę to na szybko. O, nawet ta gra y, umożliwia zapis na, w trzecim levelu, zobaczcie. No, tu są jakieś special keysy o głównym autorze, czyli o Jordanie Mechnerze, o muzyce i about C sześćdziesiąt cztery conversion, czyli o tej konwersji. A, on spekuluje, dlaczego ta gra nigdy nie ukazała się na Commodore sześćdziesiąt cztery. Jestem pewien, że aha, czyli tak jakby gasnący rynek C sześćdziesiąt cztery w Stanach i wysokie skomplikowanie techniczne tej gry tak jakby mm, sprawi-, sprawiło, że ona nie, nie ukazała się na Commodore, e, ale on zawsze czuł, że to była, mm, że to była utracona szansa na, no, na stworzenie czegoś, także e, stworzył Making this was a whole lot of fun, że stworzenie tego naprawdę było świetną, dawało mu sporo radości i, i zabawy. Także jedziemy. To tak, w skrócie.
I zaczynamy. I tutaj e, pewnie będzie te intro. No tak, oczywiście, że tak. Coś pięknego. Już mi się przypomniały stare czasy. Już jestem e, w redakcji tej gazety i siedzę za starym blaszakiem. Game by Jordan Mechner. No, historię pewnie Prince of Persia znacie, że tam zły jakiś sułtan Jafar e, dał takie ultimatum e, córce od gościa, który wyruszył na wojnę od poprzedniego króla, że albo się z nim hajtnie, albo wyjdzie za niego, albo zginie. No a nas, jej ukochanego, wrzucił gdzieś do lochu i my mamy e, godzinę, żeby ją uwolnić, no bo ona nie chce poślubić tego Jafara, a no i grozi jej przez to śmierć. Także uwalniamy ją. No tutaj nie będziemy tej historii na nowo włączać, ale zobaczcie, ta piękna, kolorowa grafika. Tu jest ta nasza ukochana. No i ten zły Jafar e, zmusił ją, żeby wyszła za niego, albo w przeciwnym razie ją zabije. No, nie będziemy tego oglądali. Ale wygląda to tak jak, tak jak w oryginale. Jedziemy. I zaczynamy. No i już jest coś pięknego. Już jestem... E, przenoszę się do, do tej redakcji gazety, gdzie grałem na, na pececie. No już widzę ruchy bohatera, no tak jak w oryginale. Pięknie, pięknie to wygląda. E, tak, tu są te takie ruchome mm, kładki, które spadają. E, zaraz sobie tutaj... A! Spadłem. A, nic się nie stało. Okej, idziemy dalej, nie? Podniesie się, podniesie, pewnie, że się podniesie. Idziemy sobie dalej. I co my tu mamy? Aha, będziemy się teraz przeskakiwać przez te... E, tak jest, tak jest i otwierać te poszczególne tutaj wrota. Mm, nad tymi kolcami skaczemy. Tu z kolei... Mm, ok, mamy ten taki e, krótki krok. Mhm, bo tu trzeba otworzyć te wrota, tak. I tutaj teraz podchodzimy i przeskakujemy. A... O, dobra, to spadło. Aha, te wrota nam się zamykają. Dobra, idziemy tutaj. E, tu sobie przez to możemy też prze przeskoczyć chyba, nie? Żeby nam to się nie... A! I tak nam w sumie to nic nie dało. Idziemy dalej. E, tak, tu sobie to otwieramy. I co? I... Aha, nie możemy przez to przeskoczyć, bo to nam zamyka. Dobra, zapomniałem o tym w ogóle. Przeskoczymy. Podchodzimy sobie do tej... O, cyk, skaczemy za to. I chyba musimy, właśnie, musimy ten miecz zdobyć, nie? No i tutaj zaraz pewnie będzie ten miecz. Czekajcie, tylko sobie tutaj weźmiemy rozpędu trochę. No i przeszliśmy dalej. I tutaj już mamy miecz. Proszę, proszę, tu już mamy miecz. Schodzimy.
Tak jest. I zdobywamy miecz. Okej, idziemy dalej. Wspinamy się tu z powrotem. Tu chyba szło zrobić tak, że przez te niektóre kolce szło jakoś przejść tak powolnym krokiem, nie? Dobra, wracamy. Ja pierdzielę, nie! O, ja cię kręcę. Jeszcze raz. I sobie wracamy, wracamy, proszę. Robimy ten mały krok. Znowu przeskakujemy, żeby się tutaj na nic nie, nie nadziać. Mm, no, to sobie też przejdziemy spokojnymi krokami. Dobra, niech się to zamknie, to teraz to nam nie jest potrzebne tu do niczego. Ok. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tak jest. Tutaj teraz jesteśmy. Dobra. Przeskakujemy. I sobie... Mm, ok. Teraz miałem tutaj chyba zejść. Nie wiem czy... O, właśnie. <clears throat> Tu nie możemy przejść. O! Tu sobie zejdziemy i tu mamy y, właśnie energię. Tak jest. Możemy sobie teraz tutaj przejść, tak. Sobie zejdziemy, spróbujemy tutaj zejść. Raz, dwa. I powolnymi krokami musimy iść, żeby o, żeby tutaj się przedostać. I co tu mamy? Ale tu w sumie nic ciekawego nie ma, nie? Tu tylko był ten, ten, yy... Ajajajaj, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać. pięćdziesiąt minut nam zostało, lecimy. Idziemy dalej. Dobra. Mamy pełną energię, bo tutaj zdobyliśmy ten y, napój. I zaraz, aha, tutaj, tutaj nie wejdziemy, no pewnie, że nie. Czy musimy się tu z powrotem wspiąć, nie? Raz, dwa. Yy. No i tam skoczyć. Ok. Aha, dobra, jeszcze musimy otworzyć tą, tą kładkę. Znaczy tą bramę. Hop. No i ona się teraz będzie otwierała, nie? Bo musimy teraz wrócić tam. Przeskoczymy sobie tu, tak jest. No i jesteśmy już tu na początku. Znowu sobie tu skaczemy, to się otwiera. I sobie przejdziemy teraz dalej. Dobra, ona jest otwarta, ja wiem.
Tak jest, teraz jesteśmy tutaj. Tu znowu musimy mm, uważać na, na te kolce. Tak. Ostrożnie w to gram, że normalnie. Proszę. Aha, nie wiem, czy on mi z powrotem wszedł. Dobra, dobra. I już jesteśmy praktycznie tu przy końcu. I teraz będziemy walczyli chyba z tym gościem, nie? Proszę. Wyciągnij miecz. Tak jest. Tak jest. Pięknie. Uuu, ha, ha, ha. Ale frajda, ale frajda. Przechodzimy dalej i już mamy... Aha, tutaj trzeba było... E... Cyk. Tak jest. Otwarliśmy i nasz księciunio idzie do góry. I koniec pierwszego levelu. A ona nadal czeka na nas, nasza ukochana. Jak ja bym chciał już z nią tam być, ale poczekaj, ukochana, jeszcze chwila, jeszcze chwila i się doczekasz mnie. Tak jest. No i tu już jest drugi level. Może z tym czasem niezbyt pięknie mi poszło. Ale to tak tylko, żeby wam pokazać trochę, jak ta gra wygląda. I znowu sobie siekamy. Ła. Cyk. Oj, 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 oj. Ciekawe, czy on tu do nas zejdzie. Zejdzie pewnie. Ale dostał. Huu, ha, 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 ha. Pięknie, pięknie. No i tak to, tak to wygląda. Kolejny level. No nie będziemy tego dalej przechodzić. Zachęcam was do zagrania w tą grę, bo naprawdę jest, jest świetna. Żeby nie przedłużać. Cyk, tu sobie zrobimy jeszcze mały kroczek. Cyk, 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 tu się wspina. Kurde, no nie idzie, nie idzie się oderwać, nie idzie się oderwać. A nie chcę tego za bardzo przedłużać. Nie wiem, czy tu trzeba się było... O, dokładnie tak, trzeba się tu było... No nawet nie wiem, co tam trzeba było zrobić. Może tak i teraz, nie? O, wejdzie gdzieś tam nam na górę. Tu się wspinamy. Jeszcze kawałek może przejdę. Może jeszcze tego rozwalimy. O!
Pał, pał. Kurde. Chłopie. O, ten już jest trudniejszy. Ten już jest trudniejszy rzeczywiście. A, no i załatwił mnie, załatwił mnie. No niestety, muzyka już taka smutna, ale to jest press button i co? No ale zaczynamy od tego drugiego, drugiego levelu. E, no tak wygląda Prince of Persia na wersji na Commodore sześćdziesiąt cztery. Fajnie, że możemy znowu cieszyć się grą. E, tu po prostu muszę, muszę trochę lepszy refleks mieć, nie? No, teraz... Pał, znów mnie walnął. Czekaj, teraz muszę uważać, żebym rzeczywiście wyciągnął ten miecz. Dobra, poszedł. Mhm. Zobaczę jeszcze tu, tu się obrócę. Czy tu idzie gdzieś zejść jeszcze? No, zeszłem! Super, super. No nie doczeka się na mnie ta moja ukochana, ale tak sobie to na nowo odkrywam, co tu było. Eee, no nie będę was dalej zanudzał. Eee, sięgnijcie sami po tą grę. Jest naprawdę świetna i co wam mogę powiedzieć, no <laughs> znowu wspomnienia wróciły, znowu wspomnienia wróciły i e, bardzo fajnie się w to gra i przede wszystkim bardzo fajnie się wspomina. E, no na Commodore naprawdę gra wygląda świetnie, gra się świetnie, nie odczuwam jakiegoś takiego, nie wiem, że, że coś się różni, coś jest gorsze. Naprawdę mm, sięgnijcie po tą grę, sięgnijcie po tą grę, bo to jest kultowa gra, niesamowity w ogóle tytuł, yy, ponadczasowy. Yy, no kurde, to wygląda praktycznie tak samo jak, jak, jak ten oryginał, nie? No to tyle, żeśmy powspominali. Yy, bardzo wam dziękuję jak zwykle. Yy. No i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!